Temat prądu poruszaliśmy już wielokrotnie w naszych filmach. My jesteśmy na warszawskim salonie jachtowym. Zaprosiłem do rozmowy Witka z firmy EcoFlow, który zaprezentuje nam najnowszy produkt, jaki tylko przed chwilą właśnie do nich trafił. Witamy, Witek, serdecznie.
Cześć, tak.
Opowiedz nam o tym nowym produkcie, który dotarł do Was przed samymi targami tak naprawdę.
Tak, fizycznie dostaliśmy go do rąk od EcoFlowa w piątek. Pierwsze wyjście EcoFlowa poza sektor stricte z mobilnego zasilania, czyli klimatyzacja, również zasilana ogniwami z powodzeniem używanymi w stacjach zasilania. Mamy klimatyzację, która ma swoją opcjonalnie odłączaną baterię o pojemności 1000 Wh. Możemy, użytkując ją, bez problemu zasilić go przez 5 godzin, ustawiając na wszystkie maksymalne ustawienia klimatyzacji, schładzając do 16 stopni.
Czyli rozumiem, że możemy sobie wstawić to urządzenie do kampera, oczywiście nie podłączając do prądu, bo ma swoje zasilanie i normalnie kampera wychłodzić.
Mhm. Tak. Oczywiście, jak najbardziej. Pracuję w trybie wentylatora, w trybie chłodzenia.
Bo czasami wentylator wystarczy, nie? Żeby przewietrzyć tak jakby pomieszczenie, ale kampera, tak.
Tak, jak najbardziej, ale tutaj jest normalny czynnik chłodniczy. Wszystko działa dokładnie jak klimatyzacja, z tym, że możemy postawić ją gdziekolwiek. Możemy zgasić silnik, wyłączyć klimatyzację auta, ustawić sobie ją w sposób wygodny dla nas, kiedy jesteśmy na przykład na postoju. Podłączyć sobie jeszcze panel solarny, możemy dodatkowo ładować rzeczy oczywiście z panelu solarnego naszą klimatyzację i zrobić sobie komfortowe warunki na wieczór.
Dobrze, albo podłączyć do waszego innego powerbanka dużego, tak? Do waszej innej stacji.
Jak najbardziej, oczywiście. Klimatyzację można zasilać z jakiegokolwiek źródła 230 V i z jakiegokolwiek źródła 12 V.
Dobrze, to tu też nasuwa się pytanie, czy ten klimatyzator w niektórych przypadkach może służyć jako właśnie stacja zasilania?
Niestety nie. Może będą jakieś adaptery na rynku do niej. Póki co niestety nie mamy takich informacji.
Kiedy będzie ten produkt dostępny na rynku polskim?
Sezon 2023 na pewno już będzie w sprzedaży.
Czy już karawaning będzie mógł się cieszyć takim urządzeniem? Waga jeszcze, bo waga jest ważna w karawaningu, 17,5 kg, tak?
Dokładnie.
Tu widzimy
Razem z akumulatorem już jest podana.
razem z akumulatorem.
Mhm.
To dziękujemy serdecznie za zaprezentowanie.
Dzięki.
A jeżeli Wam spodobał się ten produkt, to zapraszamy do firmy EcoFlow. A jeżeli spodobał się ten materiał, to oczywiście zapraszamy do subskrypcji naszego kanału i na oglądanie kolejnych materiałów. Dziękuję bardzo.